No! What? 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 The game plan, which is what he's doing here. Oh my God! Are you serious? The defense! Rage drive. Oh, oh no! And Sona gonna get the first game here. He gets. Okay. What? Okay, ladies and gentlemen, Super Akuma is gonna be your European Tekken Cup champion.
Oczywiście w międzyczasie, a my startujemy.
No i już drobne wymiany uścisków i pierwsza wybitka, no i lecimy, pokażmy, jak Leo potrafi nieść daleko. Jest ściana, jest dokończenie żagla, boli to strasznie.
Tak jest, zobaczcie, siedemdziesiąt procent H P zniknęło, Frizen będzie chciał kończyć pierwszą rundę.
Wow, czternaście sekund.
Time attack, mój drogi. Time attack, na razie mamy czempiona, czternaście sekund. Oczywiście to jest taka dodatkowa gra, w którą grają komentatorzy. Kto zabije szybciej?
Tak, ale zobacz, że Frizen i Leo bardzo ładnie tutaj mieszają cały czas. Wi- wiadomo, że Leo potrafi tutaj przechodzić ze stance'a do stance'a, chociaż teraz W S dwa jako wybitka, no i będziemy nieść do ściany. Nie dolecimy jeszcze, ale było bardzo blisko. Teraz piękne obejście, dużo mm, ciosów w plecy, ale Frizen wyrywa się z rzutu.
Rzut z dwóch rąk, który przed chwilą widzieliście i od razu animacja zdradziła, co będzie się działo.
O.
Jednak oczywiście ten rzut nie mógł dojść do skutku. My przechodzimy do trzeciej rundy i możecie zobaczyć coś ciekawego. Mianowicie ta mapa się zmienia. Ściany, do których można było nieść swojego przeciwnika, żeby zadać dodatkowe obrażenia, zniknęły. A co za tym idzie? Teraz tak zwane fundamentalsy, czyli między innymi movement, poruszanie się po arenie, będą grały pierwsze skrzypce.
Oj, oj, oj. Pierwsze skrzypce zagrał Frizen i to on właśnie obejmuje prowadzenie jeden do zera. trzy.
W stosunku do tego, jakie dodatkowe obrażenia będziemy mogli mu zadać.
Tak, no co ciekawe, pierwszy mecz, tak jak wspomniałem, trzy zero dla Frizena, co pokazało, że jednak ta Leo naprawdę nieźle potrafi mieszać, a juggle ma potężne.
Tak jest, to nie jest postać wybrana z przypadku, on długo się do tego przygotowywał.
Uuu.
Mamy teraz potężną wybitkę, doniesiemy do ściany. W tym momencie mamy tak zwanego wall splata, no i chcemy finiszować. Opcja na mid, czyli taki zwykły punch, uderzenie w okolice środka postaci. Kończy tą rundę, podcina na sam początek.
Tak, podcina na counter hicie i już prowadzenie do ściany. Frizen kompletnie nie daje szans póki co Wajowi. Teraz jest podniesienie się, ale kompletnie nietrafione i Frizen póki co dominuje. Świetny blok i to jest koniec rundy i to... Oj, jeszcze nie, chociaż teraz, uff.
Ale już dokończył i mamy tak zwane siedem złotych liter.
No, póki co Why nie może znaleźć odpowiedzi na to, co zagra Frizen. Teraz nie udała się ta kara. No i to Fri-, Frizen skorzysta z okazji. Będzie pełna ściana. Zobaczmy, ponad sześćdziesiąt procent damage'u zostało zadane.
Była próba podcinki, ale to chyba nic nie zmieni.
Oj, to chyba koniec. Tak jest.
Drugi raz.
Drugi perfekt. Oj, oj, oj.
Mój drogi, mamy ciekawą sytuację. Wszystkie rundy wygrane przez Frizena. Dwie ostatnie wygrane perfektem. To jest...